Lolo widzowie, witam was bardzo serdecznie na wielkiej licytacji przedmiotów na Papilionowie i dzisiaj wylicytujemy sobie naprawdę mocne przedmioty, ponieważ patrzcie tylko na to, mamy do licytacji pralkę, akwarium, piekarnik, zabytkowy telewizor, tajemniczą fialkę z żółtym płynem, minigana oraz obraz Sonika. Jedyny taki obraz, jaki mamy na serwerze, czyli obraz Sonika i słyszałem, że dzisiaj ktoś ma na tą licytację przyjść, więc no musimy po prostu na to poczekać. No zobaczcie, tak sobie przygotowałem. Dzień dobry, pan na licytację?
O, dzień dobry, witam serdecznie na licytację.
To proszę bardzo, w takim razie tutaj nie da się tutaj wejść, rozumiem.
Nie da się.
<laughs> No wie pan co, nie pomyślałem o tym, to trzeba
Cześć!
<laughs>
naokoło by było.
Całą ulicy.
Nie da się wejść.
A, dobra.
Te balony takie ozdobne, no wiecie, no ja to takie przygotowałem, żeby ładnie było, ale witam was bardzo serdecznie na
No.
Witam serdecznie!
wielkiej licytacji! Więc tak, no zacznijmy sobie może od pierwszej licytacji. Przygotowałem dzisiaj dla was raz, dwa, trzy, cztery, siedem przedmiotów, które będą na licytację, ale uwaga, uwaga. Licytację po pierwsze odbywamy w mleczykach, czy to jest jasne? Dzisiaj...
Mam pełno, mam pełno.
No i superancko, i to jest bardzo ważne. A kolejna rzecz jest taka, że ostatnią rzeczą, którą wylicytujemy, jest, uwaga, uwaga, specjalny, limitowany, nigdzie niedostępny obraz Sonika, więc no przygotujcie się.
Obraz Sonika?
Co?
Tak, obraz.
Jak Sonika? A to jest ten nowy Sonic?
Będę z tobą walczyć, Bolo.
No to jest Sonic, także będziecie mogli sobie wylicytować taki piękny obraz Sonika.
Nie. Dobra.
No i co? Zaczynamy od pierwszej rzeczy, którą wam tutaj chciałbym wystawić na licytację. Jest oto taka tutaj, proszę bardzo, pralka.
Co?
Pralka?
Możecie się przejrzeć tej pralce, tak, oczywiście.
Lalka?
No jak widzicie, pralka, jak to pralka, no prawdopodobnie pierze ubrania. No tak mi się wydaje.
Ej, a może ona mi wypra z mózg?
Wiesz co, jakbyś tam wszedł, to chyba jest taka opcja, ale w prawdziwym życiu tego nie robimy. No także...
Ale jest nowoczesna, nowoczesna ta pralka.
Oczywiście, że tak, patrzcie
Wypiec, odpalaj.
Nie, nie jest taki staroć.
tylko to. Jakiś bęben mamy.
Ej, odpalaj.
Bolo, to musisz wylicytować, żeby to zrobić. Proszę stąd iść.
A, dobra.
To jest wszystko na licytację.
To trzeba podłączyć do prądu pewnie.
Więc tak, proszę nie dotykać tej pralki i ja już zaczynam licytację w takim razie. Więc uwaga, uwaga, zaczynam licytację.
Ja to chcę.
Cena wywoławcza jeden mleczyk. Kto da jeden mleczyk?
Ja daję.
Bolo, jeden mleczyk po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej?
Zostaw mi to, please. Ja tego potrzebuję bardzo i wszystko.
Jeden mleczyk po raz drugi. Czy ktoś da więcej? Co?
5 mleczyków!
5 mleczyków po raz pierwszy dla Papilona. Czy Bolo dasz więcej? Czy dasz się przekonać tej pięknej pralce?
10.
Ta piękna pralka.
10.
10 mleczyków. Dobra, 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 dobra. 10 mleczyków po raz pierwszy dla Bola. Czy ktoś przebije tą ofertę? Panie Papilonie, czy 10 mleczyków to jest dla ciebie za dużo?
Nie, nie, nie.
Czy nie masz tyle kapuchy?
Nie, nie.
Czy może Bolo kupi za 10 mleczyków?
Nie, nie, nie.
10 mleczyków po raz drugi.
Nie.
I 10 mleczyków.
I 15 mleczyków!
No nie wytrzymam zaraz, bo nie mam tyle leców.
15 mleczyków!
Nie chcę mi się ich zbierać.
A, no.
Dobra, kopię. 20 mleczyków.
What?
20, za pierwszy przedmiot 20 mleczyków to jest pralka i nawet nie wiadomo, czy działa, ale oczywiście, że tak.
Pas, pas.
20 mleczyków po raz pierwszy, 20 po raz
Chodź.
Pas.
drugi, sprzedane bolo, 20 mleczyków.
Let's go.
A, kupił pralkę za 20 mleczy.
No i 20 mleczyków. Jezus, nie moje. 2, 2, 3, 4.
Tak, tylko oczywiście nie przyjmuję żadnych zwrotów tej pralki, nie?
Ty! A powiedz mi, czy ta pralka, bo ona ma takie dziury, nie, w środku, to czy ona też robi na przykład fryzury?
No. Wiesz co, może tak być, ale raczej tego nie próbowałem.
Co?
Także pierwszy przedmiot został sprzedany.
Dobra.
No, widzowie, patrzcie, zarobiliśmy 20 mleczyków, to tutaj sobie damy utarg.
Będę miał w czym umyć irokeza.
A patrzcie, no to słuchaj, no mamy kolejny przedmiot, który tak naprawdę dla Bola okaże się chyba rzeczą, którą będzie chciał bardzo kupić.
Co?
Co?
Więc uwaga, drugim przedmiotem na licytacji w Palionowie jest, uwaga, akwarium. Niewidzialne akwarium.
Nie widzę go.
A, się zbugował.
Niewidzialne akwarium, oddam za 10 mleczyków.
Dobra.
Niewidzialne akwarium?
Ja chcę.
Tak, bo ono nie widać, ale można na przykład użyć tego niewidzialnego akwarium do jakiegoś pranka. Patrzcie, ej, nie mogę tutaj przejść, ale przecież tutaj nic nie ma, więc można to użyć do pranka.
Ej, to jest dobry pomysł.
No, 10 mleczyków,
Dobra. Ja oferuję.
Jak barrier block, dobra.
cena wywoławcza 10 mleczyków. Kto da 10 mleczyków?
Czemu od razu od 10? Ja nie wiem.
Bo to jest limitowany przedmiot.
Pralka była lepsza.
Ja daję 11.
O to co, nikt nie da 10 mleczyków nawet?
Ja daję 11.
12.
A.
11 mleczyków dla Bola! Czy ktoś da 12? 11 mleczyków po raz pierwszy. Po raz drugi.
12!
12 mleczyków! Super, bardzo, bardzo dobrze. Tutaj Bolo, słuchaj, 12 mleczyków.
A.
Czy dasz może 13? A może 15? A może 20?
A wiesz co? A wiesz co? A nie dam. A nie dam.
Co?
Nie chcę. Nie obchodzi mnie to.
Ile?
Co?
Nie obchodzi mnie ta licytacja.
Czyli to...
Ja chcę inny przedmiot.
Co?
No, pralka jest lepsza.
Czyli 12 mleczyków, czyli 12 mleczyków to akwarium niewidzialne ma wejść?
Weź sobie to, pająk.
No dobra, to po raz pierwszy, po raz drugi.
12 to było opłacalne.
Nie chcę, to wezmę.
Czy ktoś da więcej? Papilon, przebijesz siebie, czy nie przebijesz siebie?
Nie, nie ma opcji, Lolo.
Dobra. 12 mleczyków za niewidzialne akwarium! Sprzedane, proszę zapłacić.
Proszę bardzo.
No to muszę to wziąć. 12 mleczyków, proszę bardzo. I pod akwarium daję i proszę sobie zebrać to akwarium. No i superancko. No, na razie naprawdę wam powiem, że ta wyprzedaż moich staroci z garażu dobrze idzie, znaczy licytację.
Let's go!
No to dobra. O, i to wam się na pewno spodoba. To jest na pewno rzecz, którą polubi każdy mężczyzna. Co to będzie, jak myślicie?
To
Golarka?
A ty, Bolo?
ten, maszynka do golenia albo grzebień do irokeza.
Nieprawda! To jest super nowa kuchenka, żeby sobie ugotować obiad.
Ja nie mogę. Czemu to są same kuchenne rzeczy?
Cena wywoławcza 64 mlecze.
Ile?
Co? <laughs> Ja nie
Jesteś nienormalny.
Czy, co, nie chcecie licytować?
wiem. Ej, my tyle nie mamy mleców, ty myślisz, że nam się tyle chciał zbierać, chłopie?
No dobra, dobra, dobra.
No.
Cena wywoławcza 5 mleczy.
Pięć mlecy, tak?
Czy ktoś da 5?
No w sumie to by mi się przydało, bym mógł sobie ten opalić troszkę albo
Słuchaj,
Co?
jakby mi było zimno.
gdyby tutaj była Milki, to by pewnie to kupiła za 50 staków, ale macie farta i to jest właśnie wielka promocja, bo potem może będziecie chcieli to odsprzedać Milki, bo ona lubi gotować bardzo.
Właśnie, o,
O, jest to myśl, jest to myśl.
To jest przedmiot na resell.
dobra, ja biorę to 5.
5 dla Bola po raz pierwszy, czy ktoś da więcej? Po raz drugi, po raz trzeci?
25.
Jak 25, chłopie?
25! Niesamowite, to jest niesamowity wynik.
Przesadzaj.
25 mleczyków po raz pierwszy, czy ktoś chce podbić tą cenę? Czy 25 to jest wystarczająco?
27.
27 mleczyków, ja nie mogę, ale ich oskamuje. 27 po raz pierwszy!
40.
Daj, hola, hola, hola!
Dobra, daj mi sekundę, ten Lolo, czekaj. Dobra, szybko, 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 szybko.
40 mleczyków po raz pierwszy.
Dobra, dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobra.
Mało czasu masz.
Ej, daj!
40 mleczyków po raz drugi.
41! 41!
41 dla Bola po raz pierwszy! Czy Papilon przebijesz tą ofertę? Czy jednak stwierdzisz, że pasuje?
Pasuje!
Świeżo zerwane.
Czyli uwaga!
41 mleczy za kuchenkę.
Bolo, Bolo, czy chcesz przebić 41 mleczy?
<laughs>
Czy chcesz to kupić za 41 mleczy?
Ty, świeżo zerwane, bo nie znowu.
Dobra, czyli 41 po raz pierwszy, po raz
Jaki gamoń.
Dobra.
drugi sprzedane! Proszę mleczyki.
41, świeżo zerwane, także świeżutkie.
No i superancko, proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Ja nie... Nigdy bym nie kupił tego za 41 mleczy.
Proszę to zabrać. Wow, no dobra, i teraz tak naprawdę mamy coś, co wam się na pewno spodoba.
40 mleczy. O. Ale mi.
Wiecie co mam dla was? Patrzcie na to!
Co?
Ta, ta, ta!
Dobra, nie.
Full zestaw
O, warto było czekać.
Nie, ja tego potrzebuję, bo ja robię nowe stanowisko.
komputerowy!
Nie, ja tego potrzebuję.
Zobacz, co tutaj macie. Macie myszkę, macie Stream Decka, macie nawet mikrofon, 3 monitory i podświetlaną klawiaturę, cena wywoławcza 30 mleczy!
To jest warte. <clears throat>
30 mleczy, czy ktoś da więcej?
Muszę to mieć.
Albo czy ktoś da 30 mleczy, bo trzeba zacząć.
O nie, ja nie wiem, co ja będę mieć.
Tak.
30 mleczy dla Papilona po raz pierwszy, po raz drugi, czy coś więcej, Bolo?
Nie mam. Nie, ja tyle nie dam, nie dam tyle.
30 mleczy po raz trzeci, no to jest naprawdę faktyczna promocja, Papilon, no to dla ciebie.
No może być coś lepszego.
Kupiłem kompa za 30 mleczy, a Bolo kupił
Tak.
Cicho! Cicho bądź.
Tak, Bolo kupił...
za 41 piec.
No i co?
<laughs> Bolo kupił za 41 mleczy pies, a ty masz cały zestaw komputerowy.
No i co?
Masz napiwek jeden.
Co?
Ja jestem zadowolony, tak?
31 mleczy! O, ale super!
Let's go!
No dobra, dobra.
Co ty masz?
Co to?
Ty wiesz, ile pralki kosztują teraz, super!
<laughs> Dobra, chłopaki, słuchajcie, no my teraz tutaj, wiecie, tak licytujemy, licytujemy powoli, ale wy nie wiecie, co ja mam przygotowane. Mam przygotowany super antyk z 1900
Co?
Ja nie mogę.
roku. Pierwszy telewizor, który prawdopodobnie nie działa, ale jest
Ale...
<laughs>
bardzo stary
Ty!
No to może być dużo warte, to może być dużo warte.
Ale w sumie dzień babci już był, nie? To po co mi to?
No w sumie, ale to może na przyszły dzień babci. Albo coś takiego.
No w sumie, dobra, dawaj to.
Dobra, uwaga, uwaga. To w takim razie tutaj mamy cenę wywoławczą. Niech będzie 40 mleczy. Czy ktoś da więcej?
40 mleczy?
No co?
Normalny. Może być
Tak.
4 mlecze.
100 mleczy za Papilona po raz pierwszy, okej.
Tak!
Czy ktoś da więcej? Czy ktoś da więcej? Co?
Ty to wziąłeś?
No, za staka.
Ja myślałem, że ty mu każesz bujać się z takimi cenami, a ty to bierzesz?
Nie, to jest antyk, ty nie
40
Ty jesteś
znasz się, Bolo.
stack po raz drugi.
nienormalny. Nie.
Czy Bolo przebijesz ten stack?
Gdzie to, chłopie?
I stack po raz trzeci Papilon wygra! Proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Let's go! Wiesz, że to jest warte z 6 razy więcej.
To jest jakaś zabawka tandeta, chłopie, ty to kupujesz za 40?
No. <laughs> Jakby działało, to może by było,
To jest antyk.
Jaki ty?
ale dobra, zostały nam tylko trzy przedmioty na licytację. Są to trzy najmocniejsze przedmioty, które, uwaga, uwaga, no są praktycznie limitowane na Papilionowie. Więc zaczynamy od pierwszego przedmiotu i proszę bardzo, to jest przedmiot, który będzie postawiony na tej tabliczce. Uwaga, proszę bardzo!
Co to jest?
Co to jest?
Już wam mówię, co to jest, no to jest zapisane w książeczce. Jest to tajemnicza fiolka z żółtym płynem. Cena wywoławcza 44 mlecze.
Ale co ten płyn robi? Co on robi?
No właśnie, no może tak, może nie.
Ej, ale czekaj, to jest jakaś potka?
Może to jest na przykład, nie wiem, jakiś sok pomarańczowy.
A. Domestos.
Więc 44 mlecze cena wywoławcza. Czy ktoś da więcej?
Ja nie wiem, co to jest, ale w sumie to jest takie ciekawe, bo ja tego nie widziałem nigdy.
Ale ciekawe, Mystery Box
Czekaj.
50!
50 dla Papilona.
50.
Bolo, czy chcesz to przebić? Czy chcesz to przebić?
Dobra, czekaj, czekaj. 57.
57 mleczy dla Bola! Czy ktoś da więcej za tą super mega tajemniczą fiolkę, która prawdopodobnie nic nie robi, ale jest mega super i jest superancka. Czy ktoś da więcej?
Nic nie robi? Ja tego nie chcę.
Co, ale tam było już ile?
Ja tego nie chcę.
57 mleczy, tak?
Zabij to.
Dobrze pamiętam? Po raz pierwszy, po raz drugi Bolo wygrał!
Zabij to, proszę. Proszę. Zabij to. Zabij to, proszę.
<laughs> Ale gamoń.
Nie.
No, Bolo, wygrałeś, Bolo.
Nie każ mi tego, nie każ mi. Co? Co?
No wygrałeś.
Ale no i co?
57 mleczy.
A jak nie zapłacę?
To wtedy dostajesz bana.
<laughs>
A i idziesz na policję za
Musisz,
No nie.
oszustwo.
musisz, musisz.
Dobra, no masz.
No i widzisz, no i proszę bardzo, dla ciebie to...
Ale tragedia.
O! Kurczaczki, okazało się, że ta żółta fiolka to jest tylko barwnik, no trudno.
No,
Co?
ja kurde barwnik jestem żółty. No.
Co? No ale będziesz mógł sobie na Irokeza pofarbować na żółto.
Dobra, nie. Chłopie, też se zrobię magazyny i też się uskamuję następnym razem.
No dobra, dobra, ale Bolo, teraz coś, co ci się
<laughs>
Co ma być w ogóle?
spodoba. Patrzcie tylko na to. To jest rzecz, którą Bolo na pewno chcesz mieć. Dam, dam,
O
O,
dam!
kurde.
Minigun!
On już wydał tyle kasy.
przydałby się.
No, muszę niestety cię, Bolo, zasmucić, ale ten minigun, który aktualnie jest teraz na tej tablicy, to cena wywoławcza jego jest 64 mlecze.
O nie, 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 nie. A w tych, jak się nazywają te, w tych też można?
Nie, tylko mlecze, tylko mlecze.
To krótki.
Dobra, dobra, czekaj.
Inne kwiatki są nieakceptowalne na naszej licytacji.
Weź mi podnieść mleczek. Czekaj. O, ty, czekaj, czekaj.
Więc uwaga, zaczynamy licytację. Kto da 64 mleczyki?
Dwa staki.
Dwa staki mleczy dla Papilona!
No dobra.
Czy ktoś da na przykład dwa staki i 10? Albo może dwa staki i pół staka? A może trzy staki?
Masz, będziesz mi wisiał, trzymaj.
Czekaj. O, dobra, dobra.
Dwa staki po raz pierwszy.
Dobra, ja chcę.
Dwa staki po raz drugi.
Dwa staki i 10.
Dwa staki i 10 po raz pierwszy dla Bola! Czy Papilon podbijesz tą stawkę?
Let's go.
Czy chcesz może kupić tego minigana?
4 staki!
Dobra, nie. No nie.
Pożyczę ci, pożyczę ci, pożyczę ci.
Chłopaki, chłopaki, ja wam chcę tylko przypomnieć, że został jeszcze jeden przedmiot, czyli Sonic, ale jeśli chcecie, 4 staki po raz pierwszy, 4 staki po raz drugi i 4 staki
Nie chcę. Nie, nie chcę tego.
Pożyczyłem ci.
po raz trzeci.
Dobra, nie chcę tego.
No, Papilon wygrałeś, nie?
Nie wiem. Nie wiem, co robić.
No mi kasę ukradł. Daj mi kasę.
Dobra.
No, czy ja mam tutaj zadzwonić właśnie na policję, że zostałem oszukany?
Daj mi kasę.
Dobra. Masz.
No, i 4 staki poproszę za tego minigana.
Ej, nie mam tyle.
Jak to?
Masz.
<laughs>
Masz.
4 staki.
On mi zabrał.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery. No i superancko. I dodatkowo do tego minigana masz oczywiście tam kilka nabojów, ale to tylko kilka, bo więcej nie było mnie stać.
Ale fajne.
Ale patrzcie widzowie, ja już mam tych mleczy. Dobra chłopaki, teraz.
Pozbyłem się konkurencji.
Teraz tak na jest Bolo?
<laughs>
Bolo?
Pozbyłem się konkurencji.
A, bo akurat teraz chciałbym wystawić najcenniejszy przedmiot tej licytacji, czyli obraz Sonika.
O.
Cześć. Grupy, nie zabijaj mnie.
Co sądzicie o tym obrazie Sonika?
Pokaż to.
Wow, ja chcę taki.
Ale że obraz, tak?
Nie! Oddaj go, oddaj go, oddaj go!
Dzięki.
Policja, policja!
Dzięki.
Dostajesz młotkiem!
Ej, dobra, nie.
Dobra, zaczynamy!
Nie.
Największa licytacja!
Ile to kosztuje?
Uwaga, uwaga! Najbardziej limitowany, jedyny w swoim rodzaju obraz Sonika! Zostaje teraz na licytacji od staka mleczyków! Kto da więcej?
Dobra, stak mleczyków i pralka.
No niestety nie przyjmujemy zwrotów zepsutych rzeczy, znaczy z rzeczy.
No.
<laughs>
Jak zepsutych rzeczy?
Także...
Zepsutych rzeczy?
Jak zepsutych?
Co? Ja nic takiego nie powiedziałem.
Jak zepsutych rzeczy?
Jak zepsutych rzeczy?
Ty mnie oskamowałeś?
Nieprawda. Kto da staka po raz pierwszy za obraz Sonika?
Nie da?
Naprawdę fajny ten obraz Sonika jest, proszę bardzo. Można go powiesić na ścianie i tak dalej.
Kamery.
Więc kto da staka?
No Bolo dał, nie?
O, Bolo! Bolo po raz pierwszy jest 64 meczyki.
Co?
Czy ktoś
Nie dałem.
Ej, Bolo powiedział, że 3 staki da.
da staka więcej? Co?
Nie! Nie mówiłem tak!
Jak mogę tego nie usłyszeć? Bolo 3 staki za obraz Sonika po raz pierwszy!
Nie! Nie powiedziałem tego!
<laughs>
Chłopie!
Czy ktoś da więcej?
Jest mi kurde, już mnie kasy nawet.
Czy ktoś da więcej? 3 staki za obraz Sonika po raz pierwszy?
Bolo chce 5 staków.
Nie!
Bolo, to prawda?
Nie!
Pożyczę ci, pożyczę ci.
Nie, nie, nie ma szans, nie ma szans, ja tyle nie mam!
Bolo powiedział 5 staków, to mi odda.
5 staków za obraz Sonika!
Ja tyle nie mam, typie!
Oddasz mi w pieniądzach prawdziwych.
No, czyli co?
Nie, nie, nie.
Czyli 5 staków po raz pierwszy, 5 staków po raz drugi i sprzedane Bolo 5 staków mleczy za obraz
Nie!
<laughs>
Sonika!
Jesteś głupi pająk!
Wisisz mi z 2000 złotych.
No!
Ale zobacz tylko na to!
On mnie wrobił!
Patrz tylko na to!
On mnie wrobił, pająk!
No zrobię mnie, Lolo, ja nie mam tyle kasy.
Wisi mi z 2000 złotych.
Zobacz tylko na ten obraz, przecież taki obraz w twoim domku pasowałby idealnie. 5 staków to jest uczciwa cena.
I faktycznie Sonic jest też niebieski.
Co?
Ten, dobra, Lolo, fajny obraz, nie?
No?
<laughs>
Ej! Papilon! On uciekł!
No!
Widzowie, zostałem oskamowany na wielkiej licytacji, ale przynajmniej zarobiłem naprawdę dużo mleczy.
Oszust!